To już jedenasta odsłona festiwalu Etnomania w pięknym, urokliwym Muzeum Małopolski Zachodniej. Pogoda nam dopisała, jest mnóstwo osób. Jest to przede wszystkim festiwal rzemiosła, rękodzieła, który kultywuje tą jakże ważną dla nas tradycję krakowiaków zachodnich i nie tylko. Głównym organizatorem festiwalu jest Fundacja Od Kultury. My jesteśmy partnerem, ale odbywa się to na naszym terenie, na terenie skansenu w Wygiełzowie. Są różne strefy, więc dla każdego e, mamy miejsce. Jest strefa dzieci, strefa rzemiosła, strefa smaku. Każdy może znaleźć tutaj coś dla siebie, ponieważ pogoda jest naprawdę piękna, można odpocząć w cieniu drzewa, na kocach, na leżakach. Można skosztować naprawdę wspaniałych przysmaków. Ze strony muzeum zaangażowany jest cały zespół pracowników, aż dwadzieścia jeden osób. Mamy uruchomione aż trzy punkty kasowe. Są również osoby w sklepiku, bo od tego roku mamy otwarty również sklepik muzealny. Również można odwiedzić nie tylko tutaj skansen, można udać się w dniu dzisiejszym na Podzamcze. Wkrótce zamek będzie również otwarty, ale teraz na Podzamczu można skorzystać również z kawiarni, która została również uruchomiona, napić się pysznej kawy czy zjeść ciasto.
Na tegorocznym festiwalu Etnomania w Muzeum Małopolski Zachodniej gościmy ponad stu pięćdziesięciu wystawców polskiego rękodzieła, rzemiosła, designu, wystawców w strefie smaku, w strefie dla dzieci. Mamy ponad trzydzieści warsztatów dedykowanych zarówno dzieciom, jak i dorosłym, które skupione są wokół tematu przewodniego festiwalu, czyli tematu domu. I tak możemy przygotować dekoracje domu inspirowane ludowymi dekoracjami, jak pająki z bibuły i słomy, a także spróbować innych technik, między innymi barwienia naturalnymi roślinami, barwienia poduszek. Są również warsztaty poświęcone tajnikom ekologicznej pielęgnacji domu oraz wiele innych otwartych warsztatów, które zapewniają nasi rzemieślnicy, jak wiklina, garncarstwo, łyżkarstwo. Tegoroczna Etnomania to również ponad stu pięćdziesięciu wystawców. Wśród produktów, które możemy w tym roku nabyć, znajdziemy przeróżną ceramikę, znajdziemy zabawki dla dzieci, znajdziemy przeróżną biżuterię ceramiczną, srebrną, wytwarzaną ze sznurków. Możemy również podziwiać i nabyć przepiękne projekty od tegorocznych projektantów, którzy prezentowali się na pokazie mody. Tegoroczną strefę muzyczną zainicjowała w tym roku Kapela Brodów koncertem na małej scenie o godzinie trzynastej. O godzinie siedemnastej trzydzieści czeka nas koncert Joanny Słowińskiej i Stanisław Słowiński Kwartet. Obecnie kończy się koncert zespołu Echo Rodu, który również tworzył oprawę muzyczną do tegorocznego pokazu mody.
Gorej, gorej, płoń słońce, gorej, gorej jasne, zapłoń ogień, płoń słońce, gorej słońce w nas też. Gorej, gorej, płoń słońce, gorej, gorej Jasne, zapłoń ogień, płoń słońce, gorej słońce w nas też. Gorej płoń słońce, gore, płoń jasne. Gorej płoń słońce, gore, płoń w nas też.
Sam projekt jest bardzo młody i to wszystko się poniosło bardzo szybko. I jest to bardzo ciekawe miejsce dla nas. Nie graliśmy nigdy poza tym miejscem w skansenie i w takim autentycznym miejscu, gdzie rzeczywiście jesteśmy wśród słowiańskich starych domów. Jest to wspaniałe. Bardzo dobrze się, się tu czujemy. Bardzo ciekawe przeżycie jest w ogóle zagrać na pokazie mody, nie po prostu dla ludzi koncert.
Idzie, idzie, idzie ciganica. Uleje usiece, uleje usiece, uleje usiece, Janicka Welica.
Gracie dość charakterystyczną muzykę, czyli połączenie muzyki etnicznej, słowiańskiej, bardzo starej, z wykorzystaniem muzyki elektronicznej, techno.
Techno to nie do końca poprawne słowo, bardziej jeśli chodzi już o wdrążanie się w gatunki, to psytrance i downtempo to takie, taka baza. Było to tak, że folkowa muzyka, muzyka etniczna siedziała gdzieś tam głęboko od dawna, od właściwie odkąd tam zainteresowaliśmy się muzyką, natomiast zawsze było tak, że jak chcieliśmy zacząć grać muzykę folkową, to brakowało w tym autentyczności i jakiejś oryginalności. Nie chcieliśmy być drugim kimś, a przy okazji nie chcieliśmy grać muzyki niesłowiańskiej, no bo nie czujemy tego, żebyśmy jako Słowianie przyczuli na sto procent w całości kultury innego kraju. I dopiero kiedy przyszło do nas właśnie ten pomysł połączyć ten typ elektroniki z naszymi korzeniami, z naszą muzyką etniczną, to poczuliśmy, że to jest właśnie to. I w tym jest taka autentyczność i oryginalność i wtedy zaczęliśmy tak w stu procentach ty-, z tym się utożsamiać. I tak powstało Echo Rodu, dosłownie echo rodu, rodu, bo naszych korzeni, a echo, bo jesteśmy właśnie tym, co było kiedyś, ale takim odgłosem i nowoczesnością i tym, co trwa teraz.
Pozdrawiamy widzów Chrzanowskiej Telewizji Lokalnej i zapraszamy na nasze następne koncerty.